Hej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj przygotowałem dla was przegląd katalogu z roku 1988 i od razu muszę wprowadzić krótkie sprostowanie. Pewnie pamiętacie ostatni przegląd katalogu tego. Powiedziałem wtedy, że ten katalog jest z roku 1988 i tutaj nieprawda, wprowadziłem was w błąd, ponieważ ten katalog jest z roku 1989, a ten katalog jest dopiero z roku 1988. Katalog zakupiłem 4 miesiące temu i troszeczkę, no niestety się rozwalił, ale taki otrzymałem zresztą, no nie ma co się dziwić, ma w końcu swoje lata, aż 31 lat, jest starszy prawie dwa razy ode mnie. Mamy zestawy, kultowe zestawy, jest szpital, jest zamek z linii Lego Castle, tutaj jakieś pojazdy. Aż tak dobrze na tym się wszystkim nie znam, bo nie operowałem takimi zestawami. Tutaj Lego Castle, o ile się nie mylę. Dalej mamy nieco konkretniej skład całej serii. Są nawet dwa zamki, a bardziej to mi tutaj podchodzi pod wartownię. Tutaj jest jakiś wycinek muru, sporo, sporo koników, jakieś kryjówki leśne i jeszcze druga strona jest taka ładna grafika przedstawiająca właśnie całe królestwo. Nie mogło zabraknąć oczywiście serii Lego Space. Dodatkowo są płytki konstrukcyjne z tymi tak zwanymi kraterami. Tory ciekawie wyglądają, po których poruszał się kosmiczny pociąg. Na kolejnej stronie mamy już dokładniej sprecyzowany skład zestawów. Tutaj jest najprawdopodobniej ten największy z tą kolejką kosmiczną. Jest jeszcze wiele takich mniejszych zestawów, które zawierają kilkadziesiąt, kilkadziesiąt elementów, ale za to ciekawe minifigurki. To nie koniec Lego Space. Mamy jeszcze statki kosmiczne, które zawierały system, takie specjalne klocki Light and Sound, czyli dźwięk i światło, więc to nie jest żadna nowość XXI wieku. Są płytki właśnie ta z kraterami, o której mówiłem, i zestaw minifigurek. Wracamy na ziemię i zajmiemy się teraz miastem. Mnóstwo pojazdów, które dzisiaj są zdecydowanie małymi autkami. Domek, komisariat policji, jest tutaj jakiś warsztat dodatkowo wyposażony w myjnię. Nie mogło zabraknąć stacji Shell oraz w tle widzimy remizę strażacką. Teraz jest to lepiej podzielone. Remiza strażacka, wóz strażacki, kilka mniejszych autek, domki, lotnisko, samolocik, tir, jest nawet transporter bardziej, bo jest również helikopter.
Kolejny samolot, tym razem ratowniczy. Jest też szpital, dźwig i seria związana z policją. Nie pomieściły się te zestawy, dlatego jest kontynuacja i znowu jest ten system świateł i dźwięków, tym razem zastosowany w radiowozie oraz wozie strażackim. Jakieś wyścigi, stacja benzynowa, śmieciarka i jeszcze mniejsze pojazdy, dodatkowo odcinki dróg. Wkraczamy w żeglugę morską, też jest transport w postaci pociągu towarowego. Dalszy ciąg pociągów, tym razem już widzimy jako zestaw. Oraz seria Lego Technic na zakończenie, jakiś helikopter oraz koparka. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jeśli chcecie więcej tego typu przeglądów, to koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, a postaram się jeszcze zorganizować jakiś katalog dla Was. Możecie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!